Hubert, hono, hono. Powiesz, że nazbierałeś dużo butelek, czy tam, co tam chcesz. No płynęliśmy, płynęliśmy, przepłynęliśmy. No ja pierwszy raz w sumie. Hubert drugi raz. A, no bo tutaj się nie pływało, krótko mówiąc. Ta rzeka zmienia się na tyle, że jeszcze 3-4 lata temu nawet nam do głowy nie przyszło, że może być na tyle wody, żeby tak rekreacyjnie można było tutaj pływać. No ale jest. To ja mam się dzielić wrażeniami, czy ty, bo płynąłeś drugi, a pierwszy.
No jest niesamowity klimat i jest czysto, jest śliczna woda i jest przegenialnie. A jeszcze muszę trening wyłączyć.
Wyłącz trening.
<laughs>
W sumie to nie chcemy dużo na ten temat gadać, bo podoba nam się bardzo. No i tyle.
Prawie 3 godziny.
Prawie 3 godziny. No, na kompletnym luzie takim.
2:47, no to załóżmy, że no
Na takim bardzo dużym luzie, ze zdjęciami, z zatrzymywaniami, z przerwami.
z przerwami, no,
No dobra. Czyli kajakiem po pustyni Błędowskiej.
da się pływać.
Dzwońcie do Huberta.
Zapraszamy.
Bądźcie zdrowi, rumiani, pozdrawiamy.